Kot wychodzący, a kot niewychodzący. Różnice, porównanie. Oczywiście i o kotach wychodzących, i o kotach niewychodzących będą odrębne materiały, gdzie poruszę wady i zalety, ale dzisiaj takie ogólne spojrzenie, czym to w ogóle się różni. Oczywiście kot niewychodzący to kot, który spoza naszego mieszkania, spoza naszego domu nie wychodzi. Ten, można powiedzieć, cały jego świat jest zamknięty w naszym mieszkaniu. Kot wychodzący to kot, który wychodzi na zewnątrz. Robi to najczęściej samodzielnie. Chociaż tutaj warto zaznaczyć, że wiele osób rozróżnia jeszcze wychodzenie z nami i zaliczać może na przykład do kotów niewychodzących koty, które są z nami, na przykład na smyczy czy na naszych rękach, a niektórzy uważają, że kot wychodzący to też ten kot, który wychodzi z nami. Ale tutaj zajmijmy się tylko tymi kotami, które albo siedzą w domu, albo mogą tak samodzielnie wychodzić na zewnątrz i robią na zewnątrz to, co chcą. Zacznijmy od kotów niewychodzących. Tutaj najważniejszymi powodami, jakie podnoszą ludzie, czy też ludzie, którzy mają koty niewychodzące, jest to, że koty niewychodzące mają zapewnione o wiele wyższe bezpieczeństwo. Nie ma tych wszystkich zagrożeń ze strony samochodów, drapieżników, psów, innych kotów, a nawet ludzi. Do tego mocno ograniczona szansa na jakieś urazy, ale też choroby. Tu warto pamiętać, że na zewnątrz o wiele łatwiej ten nasz czworonożny przyjaciel może złapać jakąś chorobę, chociaż w domu też koty mogą coś złapać. I to jest ten najważniejszy, najczęściej podnoszony argument za kotami niewychodzącymi. To, że takie koty są o wiele bezpieczniejsze, żyją o wiele dłużej. Tylko że tu pojawia się kwestia tego, że musimy zapewnić im odpowiednią przestrzeń do rozrywki, zapewnić im odpowiednią aktywność. Oczywiście wiele osób niestety o tym zapomina i te koty niewychodzące w przypadku takich ludzi, którzy nie wiedzą, że kot też jest zwierzęciem aktywnym, też musimy mieć przestrzeń, na przykład drapak, musi mieć gdzieś wyjść, musi się z nami pobawić, będą po prostu nieszczęśliwe. I to jest coś bardzo złego dla kotów. Oczywiście wina leży po stronie właściciela, opiekuna, to on ma zapewnić kotu rozrywkę, miejsce, żeby tą swoją aktywność, bardzo potrzebną aktywność miał gdzie przeprowadzić. Natomiast koty wychodzące, one według tych, którzy uważają, że koty wychodzące mają lepiej, podnoszących właśnie przewagę kotów wychodzących, uważają, że zaspokajają one swoją naturę, mają całą masę rozrywki, przestrzeni, możliwość polowania, to też zaspokojenie tego instynktu, tak ważnego, jeśli chodzi o koty, tego instynktu polowania, szukania, ciekawości. Oczywiście w przypadku kotów wychodzących przeciwieństwo kotów niewychodzących, czyli to bezpieczeństwo. Oczywiście koty wychodzące są narażone na te wszelkie niebezpieczeństwa, samochody, psy, drapieżniki, choroby w o wiele większym stopniu, a właściwie w dużo, dużo większym stopniu, ponieważ kota niewychodzącego no, żaden drapieżnik nie złapie, żaden obcy pies go nie będzie gonił, ani nie wpadnie pod samochód. Oczywiście te koty wychodzące statystycznie rzecz ujmując, nie będziemy tu już zagłębiać się w cyferki ani przepychanki, jakie niekiedy robią opowiadający się za tym rozwiązaniem albo za tym, to te koty wychodzące żyją statystycznie krócej. Oczywiście wynika to no, z tych większych zagrożeń. Pamiętajmy, że koty wychodzące i koty niewychodzące mają szereg, można powiedzieć, potrzeb. To nie tylko żywienie, pielęgnacja. To ta wspomniana rozrywka, aktywność, nasza obecność, ponieważ naprawdę sporo kotów to nie są takie samolubne osobniki, jak się niektórym wydaje, ale im też jest potrzebna nasza obecność. Do tego zabawa, nawet koty wychodzące muszą się z nami bawić. Koty niewychodzące już szczególnie, musimy im to zapewnić. Oczywiście, ja Wam nie odpowiem na to pytanie, ponieważ jest zbyt dużo zmiennych. Sam kot, jego charakter, nasze warunki, ile możemy mu czasu poświęcić, gdzie i w jakim miejscu mieszkamy, co jest bardzo, bardzo ważne. I ten argument niestety rzadko się pojawia. Do tego pamiętajmy, że tak jak wspomniałem, kot kotowi nierówny, każdy z nas ma inną sytuację i to odpowiedzenie na pytanie, czy kot ma być wychodzący, czy niewychodzący, jest bardzo otwarte. Oczywiście niektórzy uważają, że tylko koty niewychodzące. Inni uważają, że tylko koty wychodzące. Moja koleżanka porównała te kłótnie pomiędzy oboma grupami, może tak to nazwać, spojrzeniami na temat kotów, że te przepychanki pomiędzy nimi są, no, trzeba by je porównać do najgorszych wojen, ponieważ siła argumentów i to, jak się traktuje drugą stronę, jest zbyt duża. Pamiętajmy, że każdy z nas jest inny, każdy kot jest inny, warunki każdego z nas są inne. I odpowiedzenie sobie na pytanie, który z tych wyborów, czy kot niewychodzący, czy wychodzący, jest bardzo ważny, ale jest naszą sprawą. Jeśli ktoś ma kota niewychodzącego i ten kot jest szczęśliwy, zapewnione ma wszystko to, co trzeba, spoko. Nie obrażajmy się na świat, na niego.
Tak jest. I odwrotnie, kiedy ktoś ma kota wychodzącego i też ma zapewnione wszystko to, co trzeba, no to o co kruszyć kopie. Oczywiście temat kota wychodzącego i kota niewychodzącego, wady, zalety tych rozwiązań, to w jaki sposób zapewnić większą ochronę tym kotom wychodzącym, jak zapewnić kotom niewychodzącym tą potrzebną im bardzo mocną aktywność, będą odrębne materiały. To nie będą tylko wady i zalety, ale właśnie kilka takich rad, jak zrobić, żeby po prostu te koty były spełnione i bezpieczne. Pamiętajmy, że całkowitego bezpieczeństwa nie zapewnimy naszym kotom nigdy. I nawet coś, co może się zdarzyć w domu, może być dla nich bardzo niebezpieczne. Zwłaszcza dla niektórych kotów, u których ta ciekawość, ten wysoki poziom ciekawości może doprowadzić do nieszczęścia. Tutaj jeszcze warto wspomnieć o tym, że chociaż według statystyk te koty niewychodzące żyją, koty niewychodzące żyją dłużej, tu jest bardzo ważne też to, gdzie mieszkamy, co wspomniałem, czy mamy na przykład duży dom z ogrodem, czy mieszkamy z dala od dróg i innych zagrożeń i czy pamiętamy o opiece weterynaryjnej. Te choroby, te zagrożenia to też opieka weterynaryjna. Jeśli nie będzie wystarczającej opieki weterynaryjnej, czy to przy kocie wychodzącym, czy niewychodzącym, skutki też mogą być złe. Ale to też jest całkowicie odrębny temat. Więc podsumowując, można stwierdzić, że te dwa rozwiązania mogą być dla kota optymalne, jeśli zapewnimy mu to, co trzeba. I w przypadku jednego, i w przypadku drugiego kota. Każda taka sytuacja powinna być traktowana indywidualnie. Więc komentarze, że tylko kot niewychodzący albo tylko kot wychodzący, no są raczej, mijają się z nie tyle z prawdą, co z takim optymalnym, najfajniejszym rozwiązaniem. I od razu stawianie takich granic, że albo jedno, albo drugie, to błąd. Każda sytuacja inna, każdy kot inny. My też jesteśmy inni, możemy zapewnić naszym kotom pewne rodzaje, pewną ilość czasu i naszej miłości. Tak to ujmijmy. I na koniec pamiętajmy, że kot może jak najbardziej być kotem niewychodzącym, jeśli mu się zapewni wszystko, i może jak najbardziej być kotem wychodzącym. To też mu dużo zapewni. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam na te materiały, które pojawią się w niedługiej przyszłości. Wady, zalety, jak w ogóle rozgryźć temat kota wychodzącego i oraz kota niewychodzącego. Wiecie coś więcej? Oczywiście sekcja komentarzy. Jakie wy macie doświadczenie? Oczywiście sekcja komentarzy, tylko jak zawsze grzecznie, chociaż na tym kanale raczej nie ma problemów z publicznością. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zasubskrybuj, naciśnij ten dzwoneczek z przypomnieniami, spójrz na inne materiały, spójrz na inne kanały, linki są w opisie. Tematyka inna, ale może coś się spodoba. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.